Witam wszystkich. Właśnie przyjechałem nad wodę. Mamy godzinę piętnastą trzydzieści, dosyć wcześnie. Jak na mnie. Tego miejsca dzisiaj będę znowu próbował łowić. Mam ze sobą parę trupków wziętych, tylko ze trzy czy cztery rosówki, ale wziąłem też wędkę jedną taką na płoć. No, może jakiegoś żywca się uda złowić i może żywca sobie wrzucę na spławik za jasnego. I tak będę sobie kombinował. Także najpierw rozstawię sobie te sumowe wędki. Rozłożę je spokojnie, położę je na bok. Może tą jedną na trupka wrzucę za jasnego, a drugą na spławik, na dzikuna, na jakieś małe płotki będę wrzucał. No i hamak rozwiesiłem sobie. Jedną wędkę sobie rozstawiłem tam na dole po prawej stronie, ale, ale jeszcze nie mam żadnej przynęty na niej. Ja ją przemieszczę tutaj sobie z lewej strony, wrzucę pod trzciny, tam dam trupka. I za chwilę rozwijam sobie wędkę na dzikuna, mały haczyk, może jakieś płoteczki uda się złowić na żywca. No i tą wędkę już rzuconą mam na trupka. Z lewej strony trzcin, bardzo tam za trzcinami w sumie tak, bardzo na lewo mi poszła, ale niech sobie leży. Ta wędka sumowa będzie sobie odpoczywała. Tutaj na spławik będę łowił. trzy gramy, trzy gramowy spławik, taki w sumie okoniowy. No i tutaj będę zaraz rzucał sobie, spróbuję. Mamy dosyć godzinę wczesną, bo jest to szesnasta dziesięć. Może około siedemnastej, osiemnastej będę łowił tak na spławik, będzie mniejsza fala. No zobaczę, ale i tak teraz spróbuję. Spławiczek mam już rzucony z dzikunem. Tutaj blisko trzcin, może jakaś drobnica wejdzie. Zaraz odwiedzą mnie koledzy, Michał i Grzesiu. Przyjdą tak sobie pogadać, bez wędek. No nic, póki nic nie bierze, widzę stąd spławik. Napiję się kawy. Jest strasznie ciepło, normalnie cały mokry byłem, jak przyjechałem, miałem tą kurtkę na sobie Polara. Teraz ściągnąłem to, to odtajam od tego ciepła. Uff, no czas na kawę. Siema. Właśnie przyjechali chłopaki grillować do mnie. <laughs> Siemanko. Siemano Michał.
Siema, siema.
No, dzisiaj będziemy... Kto dzisiaj w kuchni będzie siedział? Ty, Grzesiu czy Michał?
Grzesiu.
Grzesiu, nie? O, tutaj Michał jest kucharzem. Zapraszam na jego stronę Instagramu, kulinarnie ugotowany. Pod filmikiem pod, yy, w opisie będzie link do jego Instagrama. Zapraszam, fajne potrawy.
Maluteńkie ogniseczko się zrobiło. Kiełbaski się usmaży. Pogoda nam dopisuje. Raz chmury, raz wiatr, raz słońce, ale jest ciepło. Naprawdę spoko mamy pogodę. Kiełbaska konsumowana, a ryby nic nie biorą. Mamy godzinę wpół do dziewiętnastej, koledzy pojechali już. Ognisko się dopala, zaraz to zaleję wodą i zamaskuję. Także czekam na spławik, nic nie bierze. Żadna drobnica, ale zaraz będę bliżej, może sobie na dół zejdę i będę rzucał spławikiem, może jakaś płotka wskoczy. Ognisko zamaskowane, zalane dużą ilością wody. I nic, będę musiał działać. Fali nie ma, będę sobie tutaj bliżej chyba spławik rzucał na płotkę. Może akurat coś się złowi. Szkoda, że nie wziąłem zanęty żadnej, żeby podsypać, ale tak popróbuję chociaż z dwie godzinki może, nie? Póki jest jeszcze jasno. No i krąpik wpadł na spławik. Na suma jak znalazł. I działamy dalej. Będę musiał pomyśleć, jak tego krąpia zamontować, żeby on mi się nie zerwał przy wyrzucie. Bo tak to będzie ciężko. Żebym go wywiózł, to jeszcze by było dobrze, ale nie mam jak. No dobra, coś pomyślę, jakiś zestaw zbuduję i spróbuję to wyrzucić. Mam coś takiego. Mam taki hak sumowy, tylko jak go podczepić, żeby on się nie zerwał, a żył? Coś pomyślę. Na kotwicy nie chcę dawać. Spróbuję na ten haku go zawiesić jakoś. No jakoś udało mi się wyrzucić tego krąpia za trzcinami, dosłownie, nie wiem, z dziesięć metrów maksymalnie. Woderę sobie podwinąłem i weszłem, rzuciłem tak jak... Tak, no delikatnie, żeby go po prostu nie zerwać. Ja tak o, o dwunastej zobaczę, co tam się dzieje, czy on po prostu się nie odhaczył, nie, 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 nie pozrywał, bo póki co on tam żył. Także drugą wędkę przerzucam, ale tutaj daję rosówki.
Mamy godzinę dwudziestą pierwszą. Założyłem sobie szelki, wrzuciłem prawą wędkę na rosówki. No i czekamy. Póki co bez brania jest. Na tego krąpia. No zobaczymy. Do dwunastego podtrzymamy i wtedy do drugiej coś innego tam wrzucę. Ściągnąłem tego krąpia z lewej wędki i wrzuciłem trupka takiego dziesięciocentymetrowego, dziesięciocentymetrowa płoć. A prawą wędkę też przerzuciłem sobie i dorzuciłem rasówkę, bo była połowa już była obskubana. Mamy dwudziestą drugą trzydzieści. Coś mi tutaj na rasówki szarpie, ale nie wiem, co to jest. Nie chcę z gumki wyskoczyć. Pomogłem to z tej gumki wyciągnąć. No i zobaczymy, czy to dalej będzie szło. Coś tam pomału idzie. Ale chyba nic konkretnego, jak to tak powoli idzie. <clears throat> Jakoś na węgorza mi to nie wygląda, chociaż też miałem nieraz tak, że węgorz tak powoli szedł, ale z trupkiem. A jakieś czerwone robaki czy rosówki, to zazwyczaj mi to leciało dosyć szybko. Coś tam idzie. Nie wiem, chyba będę to ciął, nie będę czekał tyle. Nie chce mi się czekać, to jest tylko rosówka. Ja spróbuję to przeciąć i bez podbieraka oczywiście jestem. Coś siedzi. O co?
Węgorz. Węgorz, nieduży. Zaraz go zmierzę i zobaczę, ile ma. No i taki sześćdziesiąt trzy centymetry. Może nie jest całkowita sznurówka, ale mógł być większy. Ale chociaż to cieszy, że coś wpadło na haczyk. Jakieś branie. Czekamy dalej. Wrzuconym mam już wędkę, także działam. Jest dwudziesta czwarta. Tą rosówkę będę ściągał i zobaczę, czy ona nie jest tam obgryziona. Ale to dopiero jak wypiję kawę. Mamy godzinę za dziesięć drugą i pomału będę się zwijał. Ten jeden krąpik wpadł i węgorzyk. Także będę się żegnał z wami, zaraz zwijam wędki. Także dzięki za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się.